Bardzo często nie doceniamy już tego, co mamy, bo y, można mówić tutaj o, nie wiem, influencerach biznesowych, którzy mają dziesiątki, setki tysięcy zasięgów, jeżeli chodzi o, nie wiem, subskrybentów podcastów, ale z drugiej strony to jest zupełnie ktoś inny niż my.
Tak.
Tak? Jakby nam może wystarczyć tysiąc osób, które faktycznie będzie napędzało nasz biznes. No może nie przez to, że będą za każdym razem coś kupować, ale to, że zaczną nas polecać nawet swoim znajomym, prezesom, firmom, z którymi na co dzień współpracują, jeżeli ktoś ich zapyta, a kogo byś polecił do konsultingu?
Mhm.
No i wtedy jakby padnie, wiesz, twoje imię, nazwisko, bo ta osoba właśnie ciebie słucha.
Tak.
Więc nie zawsze ten zasięg jest takim wyznacznikiem też sukcesu akurat tego, tego obszaru, o którym mówimy, czyli te media społecznościowe. Mimo wszystko jakby podcast jakby cały czas kwalifikuje do czegoś takiego jak media społecznościowe, bo jednak to jest jakaś sieć kontaktów, które tworzymy.
Mhm. Tak.
I to nie zawsze musi być setki tysięcy osób, żeby one mogły się fajnie przełożyć na nasz biznes. Czasem wystarczy kilkaset osób, czasem nawet kilkadziesiąt, jeżeli zaczynamy.